Witam serdecznie. Słuchajcie, przez tego shorta chciałbym do Was dotrzeć. Poszukujemy bardzo rzadkiej części do auta STEYR pięćset dziewięćdziesiąt, a jest to cylinderek e, hamulcowy tylny. Słuchajcie, potrzebny jest dla strażaków z O S P. No nie mogą pracować już od dwóch tygodni, ponieważ tamten się uszkodził i nigdzie nie można namierzyć. Jeśli ktoś by mógł pomóc, zapraszam, dajcie znać. No bo niestety chłopaki nie mogą wyjeżdżać na akcję. Także wierzę w moc internetu i spróbujmy to odnaleźć. Pozdro. Witam serdecznie. Co ja tu mam? Krakusa? Nie, nic bardziej mylnego. Słuchajcie, wrzuciłem tam jednego shorta, że trzeba pomóc chłopakom ze straży pożarnej, O S P. No niestety nigdzie nie znajdziemy tego cylinderka. Stwierdziłem, że przetestujemy tego kondycjonera. Oczywiście podgrzewałem to opalarką, wrzuciłem te dwie gumki. Słuchajcie, zrobiły się tak mięciusie, fajne, elastyczne, że miejmy nadzieję, że pomoże chłopakom. Ja jestem w trakcie montażu, także zmontujemy i zrobimy lekki test, czy cylinderek będzie działał. Dobra, słuchajcie, mamy ten cylinderek już poskładany. Chcę go wypróbować. Nabijam ciśnienie. A, ja puściłem pistolet, ale nabijam ciśnienie. Cisza! Jak widzieliście, nabiłem ciśnienie. Gumeczka sucha. Druga gumeczka sucha. Także co, strażacy, będziecie mogli śmigać i gasić pożary. Jest do odbioru gotowe. Pozdro!